Jesteśmy w trakcie Pucharu Ligi, bo kolejnego awansowicza, można tak powiedzieć, kolejną drużynę, która awansowała, poznaliśmy. Tacy sobie, tak?
Tak, zgadza się, to sobie.
Ale postać znana, kojarzona troszeczkę z inną drużyną. Jakaś historia, tak? Się wiąże z tym zespołem, z tym teamem, z tym całym wydarzeniem.
Tak, kiedyś biesiadna restauracja, teraz tacy sobie. Z tamtego zespołu trzech, czterech chłopaków zostało, reszta nowe chłopaki.
Ale też z branży?
Nie. Grają w klubach tutaj takich czwartoligowych i ruszają się z nami tu po boisku.
Czyli menedżerka piłkarska zadziałała tutaj.
Nie są nie. Tak, chłopak mojej dziewczyny jeden jest Mikołaj, tutaj podpora naszej defensywy, ale ogólnie no, lepsza ekipa teraz niż była w poprzednich sezonach i na razie wszystkie mecze w drugiej lidze wygrane, tutaj dzisiaj też z drużyną Ekstraklasy Puchar Ligi 5-2 bodajże lub 4-2, nie pamiętam dokładnie, 4-2, więc dobrze się zaprezentowali.
4-2.
Pierwsza połowa 2-1 przegrywaliśmy już 2-0, później 2-1 i w drugiej połowie chłopaki wznieśli się na wyżyny i pokonaliśmy ich. Cieszymy się bardzo.
No właśnie, bo też to chyba mocno jesteście także psychicznie, team, sporo doradców, tutaj ty, także pewna ekipa dopingująca, więc świadczy o tym, że potraficie się wydobyć z tarapatów, bo byliście w tarapatach.
Tak, było już 2-0, już nie zapowiadało się dobrze. Początek chyba 7 minut, dwie takie dziwne, głupie bramki wręcz, ale nagle chłopaki się pozbierali. Do przerwy na 2-1, później piękna bramka Mikołaja na 2-2, no i później parę sytuacji, mógł być wyższy wynik nawet w sumie, patrząc z perspektywy tego meczu, bo parę sytuacji straconych, takich dziwnych, gdzie z tego powinny być bramki, ale nie wpadły. Jest zwycięstwo, no, zwycięstwo się nie sądzi, jest dobrze.
No właśnie, wygrywacie z Ekstraligą, to znaczy, że jesteś naprawdę mocni, gracie w drugiej lidze, w lidze, w pucharze zajdziecie pewnie wysoko, nie wiadomo jak, może do finału, może go wygracie, natomiast czy ta druga liga wam odpowiada, czy jakby jak najszybciej chcecie właśnie dołączyć do United, do Ekstra Ligi?
Czy tak, zdecydowaliśmy się na tą drugą ligę tylko z tego względu, żeby się zgrać.
Mhm.
Bo zdaję sobie sprawę z tego, że w pierwszej lidze też sobie poradzimy. Mamy taką ekipę mocną. Naprawdę, na pierwszą ligę w zupełności tam sobie też poradzimy. A czy Ekstraklasa? Czas pokaże.
To tam w drugiej lidze kosicie wszystkich, tak rzeczywiście?
Tak, na razie 5 meczy, 5 zwycięstw, 16 bramek straconych, więc jest dobrze, jest dobrze tam. Wyniki dwucyfrowe padają. Teraz jutro mamy też mecz 19:30, zobaczymy. Tam widzę, że jedna drużyna taka jest Go Plus chyba, tam Go Plus, tak, tam też chłopaki dobrze grają i tam mają jeden mecz więcej od nas i tyle samo punktów, więc no, pewnie ten mecz rozstrzygnie o tym, kto będzie na pierwszym miejscu.
Kolejna Gold Plus, tak. Będzie ciekawy mecz. No, kto jednak stanowi taki trzon? Ci byli zawodnicy Biesiadnej, czy jednak ci, którzy wnieśli swoją nową piłkarską jakość do tego teamu? Kto?
Czy nie, no jest Patryk, który został, jest Gruszka, Michał, doszedł Grabek, Paweł Grabia, Mikołaj Panowicz i myślę, że wzmocnienia duże. Mikołaj i Grabek dużymi wzmocnieniami są naszego zespołu, ale jeszcze jest Zbyszek Krzyżaniak, już lata ma swoje, ale teraz kontuzjowana pięta, 13 bramek już ma strzelonych, czekamy za nim.
To świetne podanie, tak? To jego?
Nie, Zbyszka nie ma, kontuzjowana pięta, ale tutaj wróci do nas na pewno i będzie wzmocnieniem.
No ale także czekamy na wzmocnienie menedżera grającego, tak? Bo co się stało, że nie grasz?
No, naderwane więzadło mam poboczne i już 6 tygodni orteza, teraz rehabilitacja i na wiosnę dopiero, ale na pewno wrócę, tam nie ma opcji, że nie.
Na wyższą ligę.
Bo może, daj Boże, daj Boże, myślę, że tak, na pewno awansujemy do pierwszej ligi, nie wyobrażam sobie, żeby było inaczej.
United, dobrzy przyjaciele, znajomi. Jesteśmy po Pucharze Ligi, w nie najlepszych humorach. Co się stało? Już byliście tak pewni w piłkarskim niebie, że odpuściliście tej ekipie?
No wygrywaliśmy już 2-1, 2-0 wygrywaliśmy już, wygrywaliśmy nawet 2-0.
2-0 chyba.
Cały czas kontrolowaliśmy grę. Moim zdaniem za bardzo się odkryliśmy. Zapomnieliśmy o defensywie, żeby pokryć z tyłu. Dwie piłki przez środek przeszły przez całe boisko. No i to była tylko konsekwencja naszej chyba zbyt otwartej gry przy stanie 2-0.
Poligon doświadczalny dla United, żeby coś przetrenować w pucharze?
Bardziej w kwestii przełamania się, bo terminarz w Ekstraklasie mamy na razie taki, że gramy z całą czołówką i na bodajże 6 spotkań graliśmy tylko jeden punkt, także tutaj no, Puchar Ligi miał być takim elementem dla nas bardziej przełamania, uwierzenia własnej możliwości w to, że United potrafi grać w piłkę. No jak widać dzisiaj w Pucharze, no, potrafiliśmy zagrać tylko przez pierwsze 10 minut, później to już było no, niestety tylko coraz gorzej.
Nie było tak źle, aczkolwiek ten sezon jest taki, bo Ekstraliga czy Ekstraklasa jest dla was znanym tutaj poligonem, wiecie jak się poruszać i rzeczywiście jest trudniej w tym sezonie? Inaczej? Skład ten sam, tak?
No właśnie, no to jest najgorsze, że mi się wydaje, że przede wszystkim tutaj działa na naszą niekorzyść wiek <laughs> zawodników już i szybkość już nie jest taka jak kiedyś. Ja też jestem coraz starszy, koledzy tak samo. Technicznie potrafimy grać, przy piłce potrafimy grać, no ale trzeba niestety być w Ekstraklasie wybieganym zespołem. I no widać, że wiele zespołów z Ekstraklasy ma dwudziestolatków, którzy hasają i w przodzie, i z tyłu. Nie wiem, może to ma wpływ, może jakiś brak skuteczności w przodzie, może brak regularności niektórych zawodników. Stwarzamy sytuację, nie potrafimy ich wykorzystać i to najbardziej boli. Tak jak dzisiaj przy stanie 2-0 mogliśmy ich ukuć na 3-0, 4-0 i byłoby po meczu, no ale no niestety nie wykorzystaliśmy i to się odwróciło przeciwko nam.
No to może doświadczeniem. Tutaj szukajmy, przewyższacie te zespoły.
Czy ja mam jakąś swoją <laughs> koncepcję na to, teorię, tak, na to, jak zdobywać punkty tu w Ekstraklasie i to, że ich nie zdobywamy z tymi na razie lepszymi drużynami z czuba tabeli, no to jest jednak, tak jak tu Oskar powiedział, konsekwencja tego, że tam są młodzi chłopacy wybiegani, ale to nie znaczy, że my jesteśmy od razu na straconej pozycji, że mamy, nie wiem, dwie lewe i nie potrafimy wywalczyć tych punktów na boisku. Niestety no, nie realizujemy sobie tego, czego Sobie zakładamy przed meczem, wiadomo, nie mamy może i szybkości, może i zbyt wielu młodych chłopaków, ale mamy coś innego i myślę doświadczenie, nazwijmy to tak po prostu, a które no niestety no nie przekładamy w tym na razie dotąd w sezonie. Więc.
Ale zdradził prezes, że ma receptę. Myślę, że ta kolejka się <laughs> drużyn ze 100 kapitanów ustawi, jaka jest recepta. Okej, na pewno jej nie zdradzimy. To, że United gra w koszulce przypominającej pewną katalońską drużynę, to nie przypadek?
<laughs> No to myślę, że powiedzmy tak, była najładniejsza z możliwych do wzięcia, także
Te koszulki przypominają trochę Barcelonę 9-4. Moim zdaniem ta złota ekipa, kiedy jeszcze trenował Cruyff, Stoiczkow, Romario i to chyba najlepsza na świecie i mi się wydaje, że to są chyba ten złoty okres Barcelony.
Była najlepsza na świecie. Mam nadzieję, że złoty okres United w strojach Barcelony nadejdzie, tak, panie prezydencie?
no, mamy taką nadzieję, no, jeszcze wszystko przed nami, tak jest.
Jeszcze zobaczymy, bo w listopadzie wybory na prezesa United. Oczywiście prezesowi Marcinowi Chmielewskiemu życzę powodzenia w tych wyborach, choć sam też będę startował i zobaczymy, jaka będzie rywalizacja.